Witaj, tu masz, ci zapomniałem to jeszcze dokładnie pokazać wcześniej, jak się ustawia te ustawienia joypada, czyli controller, żeby to dobrze się celowało. Edit settings, e, control settings, infantry control settings. No i tu wiadomo, sobie ustawiasz tą prędkość, jaką ty masz, ty masz na razie małą, to jest to bieganie, to jest to główne mierzenie, to jest, to jest najważniejsze, takie jakby naj, co największy, jakby, chciałem powiedzieć, największy impact ma na granie, no jak największy wpływ ma na po prostu na całość celowania. Czyli na razie masz mało, później to będziesz podnosił. Ale w międzyczasie, no wiadomo, tu masz to ten koeficjent ten i ten pewnie też masz jeszcze mały, mi się wydaje, no ale zobacz sobie, jak tam masz. W każdym razie to jest, to jest balans pomiędzy tym głównym celowaniem, bez gonieniem, jak się obracasz, a pomiędzy mierzeniem z oka. Tu jest po prostu balans. I tu sobie możesz tym też manipulować w miarę tego, jak grasz, jak się lepiej uczysz i go podnosisz. No, to są dwa główne. Ale najważniejsze, jak zjedziesz w dół tu, to tu sobie musisz poustawiać po prostu proporcjonalnie. E, tu sobie musisz każdą lunetkę wtedy poustawiać proporcjonalnie, czyli na przykład jak tu masz powiedzmy sto sześćdziesiąt cztery, no to im bardziej jest, jest zbliżenie większe, to tu po prostu ustawiasz trochę mniejszą czułość, nie wiadomo, żeby to po prostu miało sens, e, żebyś to po prostu tak miał to poustawiane, bo to jest, to jest bardzo ważne, tego jeszcze ci nie wyośliłem tak jak chyba wcześniej. No i tak wszystko ustawiasz, no zjeżdżasz do, aż do dziesiątki, ona jest w tym momencie na dziesięć tylko, bo jest takie duże zbliżenie, wiadomo, że nie grasz snajperem, ale później jak ją znajdziesz, czy weźmiesz, będziesz chciał grać snajperem, no to na dalekiej odległości, już to mówiłem trzy razy, musisz mieć niskie. No i to se ustaw też. Teraz jak wrócisz do Polski, se to ustaw, e, bo to jest bardzo ważne. No i później na przykład jak grasz jakąś ulubioną lunetką, to już nie, nie zmieniaj se ustawienia tutaj na górze głównego, tylko to se tak się naucz, żeby to w miarę szybko, żeby się obracał i tego koeficjent też tego nie zmieniaj, ale już se tylko manipuluj tu, na dole, każdą z osobna. Masz jakąś ulubioną y, lunetkę na jakimś karabinie dwa i pół, na takie średnie dystanse, na, na jakieś mniejsze sand quarters czy coś, no to wtedy tu manipulujesz. Bo to jest najważniejsze, właśnie to musisz, tu tylko zmieniaj ustawienia, tamtych nie zmieniaj. Może za trzy miesiące, jak będzie ci lepiej szło, to tam sobie możesz zmienić te główne, żeby całość przyspieszyć, wszystko to. Bo tam jak, jak tam przestawisz, to to wszystko tutaj idzie do góry albo na dół. Proporcjonalnie, ale proporcjonalnie tu se to poustawiaj i później każdą z kolei, jak będziesz grał, czy jakąś będziesz miał ulubioną, to sobie tu będziesz minimalnie po pięć w tą czy w tą i to cię naprawdę odbije na grze strasznie, że dużo lepiej ci będzie celować i będziesz trafił, po prostu, że będziesz chciał, że będą te kule lecieć tam, gdzie ty chcesz, w klatę, czy w głowę, czy ten, wiadomo, z czasem, a nie tak jak teraz. No. I to jest, to jest właśnie najważniejsze. To, to, to se zrób, jak przyjedziesz. No. Na razie.